Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Mateusz Ciesek.
Witam Państwa w czwartek, dwudziestego czwartego czerwca. Sprawdźmy, co dziś w programie. Uroczyste otwarcie Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dwa po kompleksowym remoncie.
Mamy piękny kolor, tynk, zmieniły się okna.
Kilkanaście zabrzeńskich par świętowało jubileusz pięćdziesięciolecia małżeństwa.
To jest oparte na miłości, wzajemnym szacunku, zaufaniu.
W Biskupicach odbyło się uroczyste otwarcie wyremontowanego budynku Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dwa, połączone z zakończeniem roku szkolnego ósmoklasistów. To kolejna placówka oświatowa w naszym mieście, która zyskała nowy blask.
W dwa tysiące siedemnastym roku szkoła podstawowa numer dwadzieścia dwa została przeniesiona właśnie tu, do byłego gimnazjum nieopodal Szpitala Miejskiego, na ulicę Zamkową dwa. Już wtedy budynek ten wymagał remontu. Dziś o jego dawnym wyglądzie nikt nie pamięta.
Przede wszystkim zmieniła się jakby obudowa tej szkoły. Mamy piękny kolor, tynk, zmieniły się okna. No i zmieniło się, myślę, też moje nastawienie, bo, bo chodzić do pięknej szkoły wyremontowanej to jest sama przyjemność.
Spełniły się nasze marzenia. Rzeczywiście zostaliśmy przeniesieni do tego budynku dosyć niespodziewanie, obawialiśmy się tego, ale nie ukrywam, że teraz jesteśmy za tą zmianę wdzięczni, bo, bo szkoła jest cudowna, jest czysta, jest pachnąca. Dla mnie chyba najbardziej ciekawa jest elewacja. Ten napis S P dwadzieścia dwa rzeczywiście jest widoczny z daleka. Myślę, że bardzo ważna jest też elewacja budynku i ta nasza jest no, nadzwyczaj piękna.
Termomodernizacja szkoły objęła między innymi ocieplenie ścian zewnętrznych i dachu budynku, wymianę okien i drzwi zewnętrznych, modernizację instalacji centralnego ogrzewania, montaż grzejników, zaworów termostatycznych i odpowietrzających oraz wykonanie osłon grzejników, a także montaż systemu odwodnienia oraz przebudowę kominów z obróbkami blacharskimi.
Władze miasta robią co mogą, żeby, żeby poprawić estetykę, żeby w jakiś sposób wzbudzać tą estetykę uczniów, więc postanowiliśmy dzisiaj otworzyć na zakończenie roku szkolnego.
Dużo się zmieniło przez to, jak nie chodziliśmy przez ten rok do szkoły, to dużo na lepsze się zmieniło. Ładniejsza. <laughs> Najbardziej podoba mi się wygląd zewnętrzny tej szkoły. Ogółem jak przychodziliśmy, no to było świeżo, nie było tak poniszczono.
Kompleksowy remont szkoły trwał osiem miesięcy, a jego koszt wyniósł blisko trzy i pół miliona złotych.
Warunki w szkole podstawowej numer dwadzieścia dwa są po prostu rewelacyjne. A teraz w nowym obiekcie, no cóż powiedzieć, naprawdę Myślę, że to marzenie wielu uczniów, aby w takich warunkach można się było uczyć.
Cieszę się, bo Biskupice pięknieją. Proszę spojrzeć w koło. Piękny, piękne boisko Gwarka, bardzo solidnie wyremontowany szpital miejski, pięknie wyremontowana szkoła. I tak można pędzić dalej przez Biskupice i patrzeć na to, co się udało poprzez trudną termomodernizację, poprzez pięknie wyremontowane kościoły, poprzez dobrze zorganizowane szkoły czy przedszkola. To wszystko w tej dzielnicy, gdzie mieszka prawie dziewięć tysięcy mieszkańców. Tu wszyscy włożyli ogrom serca, żeby właśnie wykorzystać ten piękny budynek, żeby tchnąć w niego nowe życie.
Choć oficjalnie zakończenie roku szkolnego przypada dopiero na piątek, ósmoklasiści pożegnali się ze swoją nową, starą szkołą już dziś. Ci młodsi ostatni raz przed wakacjami odwiedzą ją jeszcze jutro, ale przez dwa miesiące na pewno zdążą zatęsknić, bo jest za czym.
W Zabrzańskim Urzędzie Stanu Cywilnego odbyły się Złote Gody. Jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego świętowało kilkanaście par. Wśród jubilatów byli między innymi były przewodniczący Rady Miasta oraz były zawodnik, a później trener Górnika Zabrze.
Jaka jest Państwa recepta na pięćdziesiąt lat udanego wspólnego życia?
Wzajemny szacunek, dogadywanie się, wzajemna pomoc i odkrywanie w sobie zawsze jakichś nowych emocji. <laughs>
No myślę, że to jest oparte na miłości, wzajemnym szacunku, zaufaniu, przede wszystkim poszanowaniu partnera, w tym wypadku małżonki. No i to, to jest klucz do sukcesu. No, też umieć opanowywać się w ciężkich sytuacjach, bo bywają różne trudne sytuacje. Wtedy lata lecą, <laughs> no i potem rocznica jest. Myślę, że to jest ta recepta przede wszystkim. Wzajemne zaufanie, no i przede wszystkim opanowanie, bo najwięcej się robi błędów, gdy człowiek się zdenerwuje, a nie umie się opanować.
Tolerancja przede wszystkim, wiadomo, mąż ze sportem związany, więc tej tolerancji musiałam mieć trochę. No i to wszystko chyba.
Mnie w życiu więcej w domu nie było, jak byłem, także że za dużo nie mogę na ten temat powiedzieć, ale pomimo tego przeżyć pięćdziesiąt lat to już uważam wielki sukces.
No tak, tak, oczywiście, że tak. No trzeba mieć do siebie miłość i tolerancję.
Trzeba sobie wiele rzeczy wybaczać, rozumieć tą drugą osobę i patrzeć na to z takim uśmiechem na ustach, bo dość często są sytuacje stresowe, nerwowe, a jak się je rozwiązuje w sposób taki pokojowy, to wtedy jest wszystko dobrze.
Uważam, że modlitwa, praca, miłość to są najważniejsze rzeczy w życiu. Dzieci są zdrowe. W niedzielę nasz następny wnuczek miał komunię świętą. Pandemia trochę nas wszystkich zabolała, ale myślę, że będzie dobrze. Drugi wnuk będzie maturę zdawał, a trzeci rośnie, także jest szczęśliwie.
Minister rodziny, pracy i polityki społecznej Marlena Maląg na wniosek prezydent miasta Zabrze doktor Małgorzaty Mańki-Szulik uhonorowała odznaką Primus in Agendo Marię Demidowicz, prezes Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta Koło Zabrzańskie. Primus in Agendo oznacza po łacinie pierwszy w działaniu. Odznaka jest zaszczytnym, honorowym wyróżnieniem przyznawanym osobom fizycznym, organizacjom oraz instytucjom za szczególne działania lub zasługi na rzecz rynku pracy, polityki społecznej albo rodziny. Warto przypomnieć, że Zabrzańskie Koło Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta obchodziło miesiąc temu dwudziestopięciolecie swojej działalności. Stowarzyszenie prowadzi w Zabrzu między innymi ośrodek wsparcia dla kobiet, który realizuje działania pomocowe o charakterze interwencyjnym i długofalowym. W ramach realizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Zabrzu projektu Bella Italia w naszym mieście odbyła się polska premiera Godzin Włoskich Henry'ego Jamesa. Tłumaczenia tej napisanej ponad sto lat temu książki o kulturze włoskiej podjęła się pochodząca z Zabrza poetka, pisarka i eseistka Anna Arno. Jak co czwartek zapraszam Państwa na przegląd prasy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Skoro emocje związane z piłką nożną, zwłaszcza w wykonaniu naszej reprezentacji, chyba mamy za sobą, o tyle warto, myślę, zająć się innymi dziedzinami sportu, licząc na to, że tutaj efekty będą lepsze. Już po raz piąty przez Zabrze poprowadzi trasa wyścigu Tour de Pologne. Najlepsi kolarze świata pojawią się w naszym mieście piętnastego sierpnia, czyli już niebawem. Tego dnia rozgrywany będzie prowadzący z Zabrza do Krakowa siódmy etap rywalizacji, w czasie którego kolarze będą mieć do pokonania niemało, bo sto czterdzieści pięć kilometrów. Jak przekonują organizatorzy, impreza zaskoczy wieloma nowościami, a pod względem sportowym wyścig będzie bardzo wymagający. Zaproponowaliśmy kilka zmian w porównaniu do ostatnich lat. Pierwsza to trasa, zwraca uwagę Czesław Lang, dyrektor tego wyścigu. Jak zwykle polecam Państwu nasze Zabrze samorządowe. Tutaj kilka artykułów związanych z historią naszego miasta. Czekamy już na nowe wydanie lipcowe, ale sprawdźmy, co pisze jeszcze prasa lokalna. Kąpielisko leśne zostało otwarte. Położony w zielonym zakątku Zabrza Maciejowa obiekt, no teraz jest chlubą. Historia kąpieliska jest bardzo bogata, sięga bowiem czasów przedwojennych. Łatwy dojazd, rekreacyjne ukształtowanie bardzo dużego terenu, bo to chodzi o dwadzieścia dwa hektary, czyli naprawdę sporą powierzchnię. Możliwość kąpieli w dwóch basenach o zróżnicowanej głębokości pod czujnym okiem profesjonalnej ekipy ratunkowej, a także inne dodatkowe atrakcje sportowe decydują o popularności obiektu przez cały rok. Malowniczy pejzaż, a także specjalnie przygotowane alejki spacerowe umilają czas nie tylko sportowcom z zamiłowania, ale przede wszystkim całym rodzinom, więc z kąpieliska w te gorące dni będzie już można korzystać. Kąpielisko leśne jest czynne przez cały rok, a poza sezonem kąpielowym wstęp na obiekt jest nieodpłatny, to ważne. I jeszcze jedna informacja z prasy lokalnej. W tym roku w naszym mieście trwa już ósma edycja Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego. Doświadczenia i efekty poprzednich edycji pokazują wyraźnie, że mieszkańcy chętnie biorą udział w tego typu inicjatywach i nie brakuje im ciekawych pomysłów, dzięki którym nasza mała ojczyzna ma szansę jeszcze bardziej rozkwitać. Cieszy mnie niesłabnące zainteresowanie Zabrzan budżetem obywatelskim, a także możliwościami, jakie on daje. Możemy dziś nie tylko korzystać z nowych inwestycji, ale też samemu kreować, dostrzegać potrzeby i podpowiadać, które powinny być tymi najważniejszymi i najpilniejszymi. Zachęcam Państwa do udziału w ósmej edycji Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego. Jestem przekonana, że warto brać sprawy w swoje ręce i osobiście decydować, na co mają być wydatkowane pieniądze przeznaczone na kolejne edycje budżetu obywatelskiego. Pisze doktor Małgorzata Mańka-Szulik, prezydent Zabrza. Warto tym projektem się zainteresować, żeby po prostu nasze dzielnice, miejsca, w których mieszkamy, po prostu piękniały. Miłej prasy Państwu życzę. Do zobaczenia.
Przeglądem prasy kończymy czwartkowe wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.